Pozwolę sobie przywitać pana, pana profesora Tadeusza Budrewicza, który cieszę się ogromnie, że przyjął nasze, nasze zaproszenie i z okazji Narodowego Dnia Czytania Lalki wygłosi dla nas y, odczyt na, na temat tej, tej niezwykłej publikacji, ale chciałam też powitać Państwa. Jest mi niezwykle miło, że Państwo odpowiedzieli na to zaproszenie i przybyli tutaj dzisiaj, aby spędzić najbliższą godzinę z nami tutaj z panem profesorem.
Nikt, kto y, kocha utwór, nie traci ani sekundy e, z możliwości poznania czegoś jeszcze e, w zakresie tekstu, o którym się wie już prawie wszystko. Mnóstwo osób od razu dostrzegło czar tego utworu. Ale byli też tacy, którzy od samego początku wyrazili swój bunt przeciwko utworowi. Do takich ludzi należał na przykład Aleksander Świętochowski. Tak samo jak Świętochowski, pretensje do Prusa o złą kompozycję miał Piotr Chmielowski. Mamy zatem dwa przynajmniej powody, Świętochowskiego i Chmielowskiego, dla których Prusa, e, Lalkę, współcześni krytycy uznali za utwór artystycznie kompletnie chybiony. Chwała Panu Jezusowi, że Prus e, nie posłuchał ani jednego, ani drugiego i że tego e, utworu nie zmienił. Dlaczego? Bo na tamte czas, na osiemdziesiąte lata, pod względem e, sztuki artystycznej, pod względem kompozycji, Lalka była z całą pewnością najnowocześniejszym utworem w Polsce. Ale z całą pewnością Lalka zasługuje na, na lekturę nie dlatego, że jest wiernym obrazkiem epoki. Tym, co jest motorem wszystkich działań w lalce, jest pieniądz. Pieniądz łączy ludzi w pary, w rodziny, w rodziny. Ta myśl o tym, że świat jest pozbawiony kompletnie ideałów, a opiera się na pieniądzu, to jest chyba najważniejsza lekcja, którą z lalki można wyciągnąć.
Ja mogę tylko powie- powiedzieć dziękuję panie profesorze, było, było mnie i mam nadzieję przecudownie, prze, prze, przewspaniale.
Przecudownie. Tak. Uczta duchowa.
Tak. I, i, i yy...
Na każdym miejscu i o każdej dobie, gdziem z tobą płakał, gdziem się twoim
<laughs> Dziękuję, brawo. Jeszcze raz brawo.